Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
No i słuchajcie, ja tak naprawdę już jestem poogarniany z tym wszystkim, z tym wszystkim, co miałem w planie, <clears throat> to zrealizowałem. No i kolejna kontrowersyjna rzecz w tym P K P. Już dzisiaj to mnie naprawdę. Najpierw jechaliśmy z Suwałk do Białegostoku <laughs> Intercity autobusem za dwadzieścia złotych, ale mieliśmy gwarancję miejsca siedzenia. Teraz powrotny bilet kupiłem również za dwadzieścia złotych, ale nie ma gwarancji siedzenia. Więc ja nie wiem, czy będzie w pociągu taki tłok, czy, czy oni mają taki bajzel, że nie wiedzą, <laughs> czy mają miejsce, czy nie. Ale okaże się w pociągu, bo ja tego nie mogę zrozumieć, aż tylu jedzie osób do Suwałk, bądź też do Augustowa, to mamy sezon letni? Nie widzę, to widzę śnieg jakiś. A okazuje się, słuchajcie, że yy, chyba, że oni wszyscy jadą na Litwę tym pociągiem. I będzie dlatego taki zajebany. To ma sens. Dobra, słuchajcie, my idziemy tutaj walnąć sobie kawę, jak przystało na Meksykano, i coś wziąć do jedzenia, bo nie chciałem objadać mamy. Niech sobie ma to jedzenie. Stać mnie kupić to żarcie jeszcze, nie? Pozdrawiam serdecznie. Zajebisty dzień. Ekstra. I tak wygląda zestaw podróżnika, drodzy panowie i panie. Pyk. O. Szynka. Szynka z jajkiem, żeby bąka puścić. I wspaniała duża kawa z mlekiem. Oczywiście nie tak jak włoska, ale to zjemy, to wypijemy, palimy i idziemy na pociąg. A tak to wszystko się prezentuje teraz. Ruchu nie ma, dużo ludzi nie ma. Budowy pokończone. Na peronach chyba jeszcze są budowy, ale to zobaczymy później. Tak.
Siemano, siemano, z tej strony Mexicano. Muszę nagrać ten film, bo jako król sedesów i król kibli muszę to powiedzieć, słuchajcie. <laughs> I wyobraźcie sobie, jaka sytuacja mi się dzisiaj przydarzyła. To jest dzisiaj, dzisiaj, tutaj, teraz. I to jest oddzielny film, króciutki. Kurwa. Bez kitu zatrzasnąłem się w kiblu. Tutaj go nie ma, ja myślałem, że tutaj też jest kibel, ale yy, jest tam na końcu, na samym końcu yy, tego wagonu. Ja się w nim zatrzasnąłem, kurde, rozumiecie to? Jak się wchodzi do kibla, to klamka od kibla wypadła, <laughs> rozumiecie, to wypadła, wypadła klamka od kibla i nie miałem czym otworzyć. I miałem klamkę w ręku, nie miałem jak jej wsadzić, masakra totalna. Myślałem, że kurwa, że będę musiał walić w drzwi i zacząłem kopać w te drzwi. Eee, krótko to trwało, bo ten trzpień w drzwiach cały, całe szczęście siedział, tylko że on się przesuwał. Nie mogłem wsadzić tej klamki w ten trzpień, ale podczas kiedy kopałem w drzwi, to ten trzpień się przesuwał w moją stronę w drzwiach. I w końcu udało mi się włożyć klamkę na ten trzpień i nacisnąć na klamkę. Masakra totalna. Pierwszy raz mi się takie coś zdarzyło. Poszedłem od razu do konduktora, powiedziałem, żeby tam, na tamtym końcu ten, bo tutaj jest taki, bezpieczny, chyba bezpieczny z naciskami, ale Rozumiecie? A tam była taka zwykła klamka do naciskania i ona została mi w ręku. Została, klamkę miałem w ręku. Poszedłem z tą klamką, jak już, jak już wyszedłem z, tej, z tego kibla, wyszedłem, słuchajcie, z tą, <laughs> z tą klamką do konduktora i mówię, żeby, żeby zabezpieczyli ten kibel, bo jak ktoś wejdzie, to nie wyjdzie. Ja miałem farta, ale jeżeli komuś by ten trzpień z drzwi wypadł, to nie mieliby nawet gdzie tej klamki zasadzić i, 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 i ktoś by mógł sobie trochę pojechać w kiblu, nie? Także król kibli pełną gębą, kurczę, słuchajcie, król sedesów. Zatrzasnąłem się w kiblu w pociągu. No tego to jeszcze nie grali, jak żyję. Pierwszy raz w życiu. Trochę miałem strach, w ogóle zacząłem szukać. Eee, na początku zacząłem szukać, słuchajcie, mm, numeru do sok, do sokistów, nie? No bo co? Mam, tam dzwonka nie ma w tym kiblu. Myślę, zadzwonię do sokistów jak coś i powiem, w którym pociągu, i bo jak nikt nie przyjdzie, no to kurwa, no to co ja będę tak jechał i jechał i co ja tam będę w tym kiblu siedział całą drogę? No ale słuchajcie, całe szczęście się udało samemu otworzyć, no ale ktoś, kto miałby malutki rozumek albo panikę, to chyba by sam się sam nie wydostał z tego kibla. Miałem takież kurwa szczęście. Ja pierdzielę, ja to mam przygody. Kosmos. No i tak jedziemy. Tak właśnie, tak to, właśnie tak to jest. Uważajcie, sprawdzajcie klamki, zanim zamkniecie się w kiblu, czy nie wypadają, nie zostają wam w ręku, bo to się <laughs> może wam przydarzyć i będzie kłopot. Ja już myślałem, że może dlatego, żeby mi gwiznąć plecak, nie? I wysiąść w Augustowie, nie? No bo może coś tak zrobili, ja pójdę do kibla, bo z zewnątrz klamki nie było. A w środku było, ja nie zauważyłem tego. Yy, także masakra totalna. Yy, uważajcie na klamki w kiblach. <laughs> Sprawdzajcie klamki w kiblach, bo się za zamkniecie się, to będzie problem. Bo jak wszyscy siedzą w, w przedziałach, nie ma nikogo na korytarzu, to wiecie, to, to tak można nas stukać, kurde, do następnej stacji, kopać w drzwi. A ciężko będzie wyważyć, bo one się otwierają do środka, a nie na zewnątrz. I możecie mieć problem. Przez ten czas mogą was, kurwa, nieźle odryndzolić ze wszystkiego. Z plecaka, z reklamówki, z torebki i z, z walizki. Bo zanim w końcu ktoś wam otworzy te drzwi, <laughs> to ktoś inny już wysiądzie z waszą torbą. Masakra. Powiem się, że jestem w szoku totalnym. Ale farto się. Mexicano jeden wychodzi z kibla z klamką w ręku. Ale zaniosłem tym panom e, konduktorom i kierownikowi pociągu. Mieli zrobić z tym porządek. Zaraz zobaczymy. Ale dobra, nie będę robić przypału. Mógłbym sprawdzić, czy, czy coś zrobili, ale nie chce mi się tam chodzić, wiecie, bo zaraz powiedzą, że o, nagrywa tego, nie, wiecie o co chodzi.
Darujmy sobie. Ważne, że zgłosiłem i już więcej <laughs> nikt się tam nie, za, nie zatrzaśnie. Pozdrawiam serdecznie. Jedziemy na Suwałki, jedziemy, jedziemy do domu, do drugiego domu. Udało się dojechać. Udało się dojechać z powrotem do Suwałk, gdzie oczywiście pogoda wcale się nie polepszyła, pada też ze śniegiem, tak jak wyjeżdżałem. I zaraz podsumujemy wypad Intercity po podwyżkach do Białegostoku i z powrotem. Także słuchajcie, podsum-, podsumujmy wyjazd e, komunikacją P K P po podwyżkach, jak żeby inaczej. Mm. Trasą Suwałki Białystok, Białystok Suwałki. A więc dobra, bilet podrożał, kosztuje teraz dwadzieścia złotych w jedną stronę. Mieliśmy okazję się przejechać autobusami zamiast pociągiem Intercity, chociaż płaciliśmy za pociąg, mm, a nie za autobus, bądź też autokar. No ale dobra, wracając zapłaciliśmy oczywiście znowu dwadzieścia złotych, z tym, że nie mieliśmy pewności, czy będziemy mieli miejsce siedzące, chociaż płaciliśmy chyba za miejsce siedzące, trudno powiedzieć. Moim zdaniem powinno się zapłacić trochę mniej, skoro nie ma pewności, że będzie miejsce siedzące. Oprócz tego pociąg opóźniony było całe czterdzieści minut, <laughs> więc, więc trudno tutaj mówić o jakiejkolwiek punktualności. Oprócz tego zderzyliśmy się z tym, że w kiblu się człowiek zatrzasnął i został z ręk, w ręk, został z klamką od kibla w ręku i całe szczęście, że się udało e, wydostać. Także, no cóż, podwyżki w Intercity P K P. <clears throat> Nie wiem, ale mam duże wątpliwości, czy, czy powinny być podwyżki, czy raczej chyba obniżki, albo może darmowe przejazdy za takie rzeczy, jakie dzieją się teraz na P K P, <clears throat> które podwyższyło nam ceny.
Nie kumam tego. Ale chyba mało kto kuma. Trzymajcie się. Tak mi minął dzień.